Jesteśmy po ogromnym wysiłku z cyklu Odbijamy Europę. Bóg dopiął swego, bardzo nas uczył wiary, bezwzględnego zaufania. Ten wyjazd był podobny do dzisiejszej Ewangelii. Już głęboko na jeziorze ciemność i rozkaz: wypłyńcie. Powiedz mu, pojedzie do Brukseli, aby tam przed parlamentem świadczyć o mnie. Kiedy w poniedziałek jadąc wyjaśniałem w konferencji, o co chodzi, wtedy mi dopiero zatrybiło w umyśle. Przed mojej gonitwy, trwogi, zabiegania, szukania posłów, którzy by pomogli wejść, gdzieś tam muszę odprawić w środku. Zabiegania rycerzy z Francji, tytuły naukowe, deputowani francuscy. Idziemy w ciemno. Godzina 10:30 jesteśmy drugi pierwszego w środę maja przed budynkiem Komisji Europejskiej. Na okręcie komisji alarm, bramy się zamykają samoczynnie, bo tam nasi trzej poszli na spotkanie z przedstawicielem komisarza, panem Rosji, no ale ochrona nie dopuszcza. Ale są bardzo grzeczni. Przyjdzie przedstawiciel ochrony. Możecie się modlić. Daję wam godzinę czasu. Był katolikiem. Był inny Włoch, szef ochrony. Wokół masy policji, jeden telefonek, przyjeżdżają, wyskakują z podziemi czy z okolicznych ulic. Gotowe oddziały. Pytam się rycerza z Francji, a pytał się pan, czy możemy mszę? No idź pan zapytał. Możemy. Szczęście sprzyja przygotowanym. Walizka ze wszystkim gotowa. Troszkuśmy dobroć jego wykorzystali o pół godziny.
Nie wyrobisz, ale na murach Komisji Europejskiej, na zewnątrz, przed głównym wejściem, przy przewodzących z różnych stron ludzi, urzędników, przedstawicieli prasy, zwiedzających, odprawialiśmy mszę świętą. Ołtarz polowy oparty był o fronton ściany Komisji Europejskiej. A tu jest najgłówniejszy urząd rządzący Europą. Nie parlament, bo tam zachowują się tak, jak im każe Komisja Europejska. Parlament wybieramy, komisji nikt nie wybiera. Nie wiemy, skąd pochodzi, dokąd idzie. Na Komisji Europejskiej wypełnia się słowo Pana Jezusa o wietrze, o Duchu Bożym, bo nie wiemy, skąd wiatr wieje i dokąd pójdzie. W tym miejscu modliliśmy się za naszą ukochaną Europę i błagali Boga o błogosławieństwo dla Europy. I w kazaniu było przekazane orędzie, jakie Pan kazał w tym miejscu wypowiedzieć. Więc to wypowiedziałem. Ciągle wam mówiłem, że jestem w ciemnościach, jeśli idzie o Brukselę. Ze względu na naturę chłopską i przywódczą, że coś organizowałem, chociażbym jeden punkt wiedział, gdzie się zaczepię. Nic. Aż tu Pan Bóg przychodzi, czyni rzeczy niemożliwe. Stąd też dziś nam przekazuje jedną rzecz. Nie bójcie się, ja jestem. Wszystkie obliczenia świata, ich plany wezmą w łeb, kiedy w dzieje wkroczy Chrystus. Choćby się wam wydawała, że jest nie wiadomo jaka ciemność, pamiętajcie, wasza łódź w sekundzie może znaleźć się na drugim brzegu. Wbrew obliczeniom, bo jak to bez wiosłowania popłynęła, bez silnika popłynęła, to już jest problem tylko i wyłącznie naszego zaufania i naszej wiary.